Dobrze, tytuł mojej prezentacji to są refleksje na temat oceniania. Refleksje na temat oceniania w chwili obecnej i na temat tego oceniania, które nas czeka. Co to jest ocenianie? Ocenianie, proszę Państwa, to jest wartościowanie, to jest też jakaś refleksja, to jest jakiś zapis, to jest jakiś proces. Oczywiście proces, który może trwać krócej lub dłużej, zależy, co oceniamy. Ocenianie towarzyszy nam przez całe życie. Właściwie codziennie oceniamy. Nawet to, że komuś powiemy komplement, to też już jest ocena. I ocena towarzyszy również naszym dzieciom. Do tej pory uważało się, że szkoła to jest ocenianie i mówiło się czasami do dzieci, ja słyszałam przynajmniej, jak rodzice mówili, czekaj, pójdziesz do szkoły, to pani cię nauczy, jak dostaniesz jedynkę, dwójkę, to dopiero się nauczysz. Ja ci mówię tyle razy i do ciebie nie trafia. No, nawet nie dociera, nie trafia, nie dociera. Ocenianie w przepisach prawa to wszyscy znamy. To są przepisy, które nas dotyczą i na podstawie tych dokumentów tworzymy wewnątrzszkolne ocenianie. Wszystkie zmiany, które zapisujemy w statucie szkolnym i w to wewnątrzszkolne ocenianie dotyczy sformułowań wymagań edukacyjnych w takim ocenianiu bieżącym, codziennym, śródrocznym oraz końcoworocznym. Są to kryteria dotyczące zachowania, bo wiemy, że oceniamy postępy ucznia, również zachowanie. Są to warunki do przeprowadzania wszelkich egzaminów, które w szkołach mają miejsce, ustalanie ocen klasyfikacyjnych, ale również przepisy, które pozwolą na zmianę oceny klasyfikacyjnej, podniesienie jej na przykład, ustalenie sposobu przekazywania rodzicom informacji. My się z tym borykamy na co dzień. W 1999 roku, kiedy nastąpiły wszelkie zmiany również ustrojowe w naszym kraju, dokonano takiej pierwszej reformy i wprowadzono ocenę opisową. Każdy tę ocenę opisową rozumiał inaczej. Opis dla nas, no to był jakiś opis faktów. Zastanawialiśmy się, jak to zrobić, ponieważ klasy mamy liczne, więc wpadliśmy na pomysł, że ocenianiem opisowym będą stemple. I pojawiły się stempelki. Zamiast cyferek zaczęliśmy stawiać symbole. Cyferki dostały warkoczyki, uśmiechy, ogonki, nie wiadomo, korony i wydawało nam się, że to już jest opis. Ale to tak naprawdę w dalszym ciągu jest wartościowanie. I zobaczcie te stempelki z boku, pracuj tak dalej. No to znaczy, że robię coś dobrze. Dzieci sobie od razu to tak tłumaczyły, wspaniale pracuję, no to pewnie dostałem szóstkę, tak? Więc staram się, żeby tych pieczątek nazbierać jak najwięcej. Popracuj jeszcze. Moja córka kiedyś dostała taki stempelek, mówi, ja siedziałam wczoraj mamo 2 godziny i popracuj jeszcze, ja nawet bajki nie zdążyłam obejrzeć, bo tam kaligrafowała jakieś literki. Także Niezbyt celnie. No a te jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki zamienione na punkty, to też ocena, tak? Podsumowanie. Ocena, która sumuje coś. Oceniamy postępy edukacyjne, czyli wiedzę, oceniamy zachowanie, oceniamy w sposób bieżący i jako klasyfikację. Dokonujemy klasyfikacji. I tu nastąpił taki rozdźwięk lekki, ponieważ do tej pory ocenianiu opisowemu podlega ocena śródroczna i końcoworoczna. A co w środku? Co z tym ocenianiem bieżącym? W statucie mamy wszelkie zapisy i w statucie bardzo często jest właśnie ta furtka, że ocenianie bieżące, jeżeli statut tak stanowi, może być ocenianiem za pomocą cyfry. Czyli znowu borykamy się sami z tym problemem, jak to, co do tej pory ocenialiśmy cyfrą, przełożyć na ocenę opisową, taką sensowną ocenę opisową. Pojawiły się też literki, no bo stwierdziliśmy za jakiś czas, zrobiliśmy ewaluację, no nie, nie będziemy jednak 1, 2, 3, 4, zrobimy A, B, C. No i dzieci, a, to my anioły, to znaczy, że bardzo dobrze, B to barany, C cymbały. Na pewno się z tym spotkaliście, ja się z tym spotykałam, dostałem A, no to jestem aniołem, szóstkę mam. Zaraz szybciutko sobie dzieci to i rodzice to przetwarzali. Tu akurat to takie oceny dziecięce. Pojawiły się problemy. Ja sama się z tymi problemami borykałam dosyć długo. Z pewnością na początku sobie w ogóle tego nie uświadamiałam, bo też nie miałam doświadczenia i tak naprawdę wydawało mi się, że to mi pomaga w pracy. Mam opis na koniec roku i na półrocze, żeby sobie ułatwić kartę oceny opisowej z podkreśleniami, z małymi wskazówkami do dalszej pracy, ale tak naprawdę nie do końca mnie to satysfakcjonowało. Pojawiła się cyfra i opis, czyli taki dualizm, rozdźwięk. Mało miejsca na świadectwie, na pewno macie z tym problem. Jak umieścić, w jaki sposób umieścić ten opis właściwie? Tam jest tak mało miejsca, zmiana czcionki to potem przez lupę trzeba czytać. Jest poważny problem. W dzienniku elektronicznym mamy problem z zapisem tych ocen opisowych, jakbyśmy chcieli to zrobić w tej chwili. Ja nie mam dziennika elektronicznego, ale spotykam się z takimi uwagami, że gdy mam dokonać opisu, bo na przykład chcę odejść od cyfry, od stopnia, to mam z tym problem. I często jest tak, że dokonuję opisu w zeszycie u ucznia, tak mi nauczyciele opowiadali, ale w dzienniku muszę wpisać jakąś cyferkę. Ja bym miała z tym ogromny problem. To akurat teraz to się cieszę, że nie mam dziennika elektronicznego. A co z oceną z religii? Cyfra, tak? Jest stopień. Czy jest opis? Na pewno nie.
Co z oceną z języka obcego? Też jest jakiś rozdźwięk. Też nie jest to ustalone tak do końca. Taką mam refleksję. Mam również dzieci, no teraz starsze, ale wcześniej dostawało ocenę stopniem z języka angielskiego. Tak naprawdę nie wiedziałam, w jakim miejscu się znajduje swojej edukacji w zakresie języka obcego. A co potem w klasie czwartej? Jeżeli skupię się tylko na ocenie opisowej, na opisie osiągnięć, jak moje dziecko, jak moi uczniowie poradzą sobie potem w klasie czwartej, kiedy staną u progu takiego oceniania cyfrowego. To są problemy, z którymi się teraz stykamy i nad którymi musimy poważnie pomyśleć i też głośno o tym mówić, że to nas dotyczy, nas dotyczyć będzie, ale bardziej będzie dotyczyć naszych uczniów. No i pytania rodziców. Powiem szczerze, że ja teraz jestem wychowawczynią klasy pierwszej i tak przedstawiłam na pierwszym spotkaniu, bo ustaliłyśmy z koleżankami uczącymi w klasach pierwszych, że nie stawiamy oceny cyfrowej. Nie ma w ogóle takiego pojęcia. Trwało to trochę, zanim sobie przetworzyłyśmy w głowie ten cały styl pracy, tak, że my też na to nie będziemy zwracać uwagi. Moi uczniowie nie dopytują się, proszę pani, a to na szóstkę, czy to na piątkę, a jaki stopień? Nie dostałam jeszcze takiego pytania też od żadnego rodzica. Ale wcześniej, kiedy już zastanawiałyśmy się, co zrobić i jak oceniać, taką miałam refleksję na temat zerówki. Jak moja córka była w zerówce i uczyła się w zerówce, tam nie miała ocen, a nauczyła się czytać, nauczyła się pisać, malować, śpiewać bez ocen. Czyli się dało, tak? Czyli ta ocena cyfrowa tak naprawdę w ogóle nie ma wpływu na motywację wewnętrzną. Ba, nawet może przeszkadzać, ponieważ jest motywatorem zewnętrznym. Dziecko przychodzi i kolekcjonuje. Przychodzi do szkoły kolekcjonować. Ja sobie tu zapisałam dymku mamo. Przychodzi moja córka w pierwszej klasie, po pierwszych tygodniach nauki, oceny cyfrowe, przychodzi i mówi, mamo, i chodzę do tej szkoły i chodzę, już wszystkie dzieci mają oceny, ja nawet tej jedynki nie mam. Ona nawet nie miała świadomości, tak, jaka waga jest tej oceny. Po prostu szła do szkoły, żeby nazbierać tych ocen. Nie miała w sobie jakiejś motywacji wewnętrznej, że będę się czegoś dowiadywać, czegoś uczyć, ciekawego rozwijać, tylko przyniosę piątkę, żeby mama była zadowolona, szóstkę, żeby była zadowolona. Więc to już jest sygnał dla nas, że powinniśmy myśleć na temat tych stopni i starać się jednak w młodszych klasach oceniać bez stopnia. To będzie proces na pewno, ale warto podjąć tę próbę. A kiedyś ja w liceum też były oceny, miałam je ta ocena motywować do pracy. Uczyłam się długo na sprawdzian z biologii, wydawało mi się, że wszystko potrafię, dostałam trójkę. Nic nie było skreślone, nic nie było dopisane, 3. Myślę sobie, no to tyle się uczyłam, to jest niemożliwe, że nie będę się uczyć w takim razie. Dobra, to będę miała trójkę. Zrobię panu na złość, nie będę się uczyć. Nie uczyłam się, miałam czwórkę ze sprawdzianów. To fenomen był. Myślę, no i fajnie, uczę się, mam trójkę, nie uczę się, mam czwórkę, ale potem jak w klasie maturalnej myślę sobie, no to z biologii jednak to ja nie znam tej matury. I co mi po tej czwórce?
Moja motywacja wewnętrzna została zniszczona przez tę ocenę trójkową, bo ja byłam przekonana, że się tak długo uczyłam i tyle potrafię, że potrafię na pewno więcej niż na 3. Ale wtedy, gdyby pan mi powiedział, słuchaj, tu akurat jest dobrze, tu jest dobrze, ale tego nie napisałaś, tego nie napisałaś, ja bym wiedziała, a trójka mi nic, żadnej informacji mi nie dała. Już byłam osobą dorosłą prawie, tak? A co dopiero dziecko, które dostaje trójkę i przychodzi i co? Taka trójka i sobie pomyśli, o fajnie, pani wie nawet, w którą stronę napisać, bo w tę stronę to się pisze E. Taka refleksja będzie dziecka. To jest ocena 3+ z klasy pierwszej. Dziecko pisało dyktando takie. No popatrzcie, jaką informację otrzymujecie? 3+. A co muszę zrobić, żeby mieć szóstkę? No pewnie muszę napisać wszystkie wyrazy bezbłędnie. A co muszę zrobić, żeby mieć czwórkę? A po co mi ta czwórka? Ja mam umieć te wyrazy napisać. Tu wczoraj świetnie opowiadała Sabinka, że robiła dyktando, dzieci sobie sprawdzały, nie ściągały, uczyły się i na pewno więcej zapamiętały niż dziecko, które ma na czerwono popodkreślane, poprawione ortogramy i dostało 3+. Żadna informacja. Jak ja oceniam? W klasie pierwszej ma być podsycana motywacja wewnętrzna. Ma być ta radość z uczenia się. Ma być radość w ogóle z podejmowanego wysiłku. Ja nie zmuszam dzieci. Ten zielony uśmiech, który jest, to wymyśliłyśmy sobie taką pieczątkę, która jest nagrodą nawet za zakończone zadanie, bez względu na to, w jaki sposób, bo dzieci są na różnorodnym poziomie. Ja mam klasę zróżnicowaną, 6- i 7-latki, więc nawet nie mogę oceniać podobnie, bo to są dwa światy zupełnie. Ale dziecko, które się bardzo stara i zrobi nawet krzywo i garbato, ale i tak widać ten progres u niego, jakiś postęp, dostanie ten stempelek za podjęcie wysiłku. I to motywuje bardzo, bo to nie jest ocena w sensie, że podsumowanie jego wiedzy, to jest nawet zachęta do tego, żeby się starać bardziej. Można również przygotować sobie takie naklejki. Tutaj skorzystałam z aplikacji komputerowej, żeby je przygotować. Ja mam bardziej na takich karteczkach czarno-białe obrazki, które dzieci wklejają do zeszytu kontaktowego i to też nie jest ocena. Zobaczcie, mały artysta dostaje uczeń, który wykonał pracę plastyczną. Każde dziecko może otrzymać taką naklejkę. Wcale nie musi otrzymać to dziecko, które użyło wszystkich kolorów. Praca jest z kompozycją właściwą, cała kartka jest zamalowana. Absolutnie nie. Za to, że ciężko pracowało, na miarę własnych możliwości wykonało pracę. Mały muzyk, pomocna dłoń, zapomaganie bardziej, taka też motywacja do tego, żeby w klasie współdziałać, tak? Nie ocena postępowania takich osiągnięć edukacyjnych. No i w ocenianiu bieżącym naklejki różnego rodzaju, takie motywatory dzieci sobie kolekcjonują, wklejają, ale nie liczą tego. To nie jest też jakieś ustalone, że za każde zadanie ja taką naklejkę dziecku daję. To jest bieżące i zupełnie spontaniczne. W piątki natomiast mam taki klasowy rytuał.
że podsumowujemy tydzień. Najpierw ja podsumowuję, sprawdzamy na blogu klasowym, co się działo i potem rozmawiamy z dziećmi, co im się podobało, co się nie podobało, jakie zajęcia im się wyjątkowo podobały, dlaczego akurat te. I one się dopytują, kiedy dostaną tę kartę swoją na dole, mogą narysować, co im się podobało. No to wiadomo, zajęcia komputerowe, u góry tablety, tak, trzymają, bo fajne zajęcia były, ale tutaj na przykład spacer. Były fajne zajęcia, bo były gdzieś tam na zewnątrz, Kamil narysował. Czy byłem aktywny? Dziecko musi wysnuć refleksję, czyli samoocena. Czy my stosujemy samoocenę? Bardzo rzadko, bo najszybciej jest ocenić nauczycielowi. Tak? I pani profesor Żytko wczoraj powiedziała, że oceniamy bazując na deficytach. Tego powinniśmy unikać. Dziecko ma prawo popełniać błędy, na błędach się uczy i nie wolno nam tych błędów wytykać i podkreślać. I tylko błędów. My musimy na nie zwracać uwagę, ale w sposób wyważony. Pamiętajmy, że my pracujemy z dziećmi młodszymi. Jak zabijemy tę wewnętrzną motywację, z którą one do szkoły przychodzą, to jest najpiękniejsze. Praca w klasach 1-3, kiedy dzieciom się jeszcze bardzo chce. No i tu widać na pracach dzieci te stempelki i ocena literki P, która pięknie została wykaligrafowana. Można w ten sposób również ocenić. Staram się też od czasu do czasu przygotowywać taką samoocenę. To nie ja rysuję te kropki, tylko przygotowuję najpierw cele zajęć. Jeżeli pracujemy nad całym blokiem tematycznym, to przez kilka dni pracujemy nad tymi samymi zagadnieniami i na zakończenie bloku tematycznego dostają dzieci kartkę cel, wynik. Ja odczytuję, bo to jest pierwsza klasa, nie wszystkie dzieci potrafią odczytać właściwie to, co chciałam tam zamieścić. Nie chciałam też używać piktogramów, które z kolei używam często rysując, przedstawiając cele dzieciom na tablicy. I tu czytam cel i dziecko się ocenia. Tutaj widać, że dziewczynka rymowanka, mówię tę rymowankę, dała sobie żółty kolorek, to znaczy, że jeszcze nie jest pewna tego, czy potrafi całą rymowankę samodzielnie powiedzieć, a raczej jest pewna, że nie powie jej tak, jakby chciała, czyli jeszcze ma nad czym popracować. I powiem szczerze, klasa pierwsza, dzieci 6- i 7-letnie, one sobie świetnie z tym radzą. Na semestr daję ocenę opisową i ta ocena opisowa tak naprawdę jest dla rodziców. Ona powinna ulec zmianie z pewnością, chociaż nasza ocena opisowa, taką, którą opracowaliśmy w szkole, ma zalecenia do dalszej pracy. Tam są zalecenia. Natomiast brakuje troszkę podkreślenia tych mocnych stron. Jest rzeczywiście stwierdzenie faktu, takiego suchego faktu. Liczy, powiedzmy, w wolnym tempie na konkretach i tylko to. Ale nie ma już na przykład, że bardzo chętnie podejmuje ten wysiłek i nas to cieszy bardzo. Jest takie, no nie jest jeszcze pewnie doskonała ta ocena, więc postanowiłam, że napiszę takie oceny W swoim mniemaniu będzie to ocena, bardziej list do każdego ucznia. Żeby było szybciej, ja mam klasę 26-osobową. Mogę powiedzieć, że pracuję w klasie łączonej 6 i 7-latków, 13 i 13. Każde dziecko otrzymało taki list. W kopercie zaklejonej z imieniem dziecka. Rodzice na zebraniu otrzymali, pomogli dzieciom odczytać. Niektóre dzieci odczytały sobie same i dostaję maila ferie. Proszę pani, w tym liście pani napisała, żeby tam czytała Iga książeczki. My już nie nadążamy kupować książeczek, bo już czyta chyba piątą tę książeczkę. Czyli warto podjąć ten wysiłek. To nie jest mój pomysł, skorzystałam z pomysłu koleżanki, ale uważam, że warto coś takiego zrobić. To zabiera czas, ale stosując nowoczesne technologie, całkiem sprawnie można sobie poradzić. Będę mówić jeszcze na temat oceniania zachowania, jakie stosuję w swojej klasie w dzienniku elektronicznym Class Dojo. Co chciałabym podkreślić na koniec i na co uczulić. My stoimy w obliczu zmian. Bardzo liczymy, myślę, że wszyscy w tym gronie, w którym tutaj się spotykamy, że te zapisy, które pojawią się niebawem, one są już, czekamy na podpis tej ustawy, tak, przez prezydenta, że zostanie wprowadzona i tam ten zapis, że powinno być że ocenianie powinno wspomagać rozwój dziecka, że nauczyciele uczący w klasach 1-3 będą potrafili umiejętnie dokonać takiej oceny, bo sam zapis w tej ustawie tego nie zrobi. My musimy zmienić swoje myślenie na temat oceniania, przypomnieć sobie nas samych, jak byłyśmy w klasach młodszych, jak byliśmy w klasach 1-3, jak odczuwaliśmy każdą porażkę w postaci złej oceny, złego stopnia, przypomnieć sobie nasze dzieci własne, jak to się wszystko odbywało i starać się robić tak, żeby ocena dawała informację, co jest bardzo dobrego w tej pracy, co jest złego, nad czym trzeba popracować, w jaki sposób dziecko ma to poprawić i tak zachęcić podczas tego opisu, żeby się to dało. Dziękuję bardzo.